Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o rozciąganiu. Ćwiczenia rozciągające odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia i sprawności fizycznej. Regularne rozciąganie pomaga w poprawie elastyczności mięśni, zwiększeniu zakresu ruchu oraz zapobieganiu kontuzjom. W nagraniu tym przyjrzymy się bliżej różnym rodzajom ćwiczeń rozciągających, ich korzyściom oraz zastosowaniom w sporcie, rehabilitacji i walce z bólem. Rozciąganie może być wykonywane na różne sposoby w zależności od celów treningowych i indywidualnych potrzeb. W dalszej części nagrania omówimy, czym jest rozciąganie statyczne i dynamiczne, jak można je wykorzystywać w codziennym treningu oraz jakie korzyści przynoszą dla zdrowia i kondycji mięśni. Dlaczego rozciąganie jest ważne dla sprawności? Rozciąganie jest kluczowym elementem każdego programu treningowego, ponieważ przynosi liczne korzyści dla zdrowia i sprawności fizycznej. Oto niektóre z głównych zalet regularnego rozciągania. Poprawa elastyczności mięśni. Regularne rozciąganie pomaga w zwiększeniu elastyczności mięśni, co przekłada się na większy zakres ruchu w stawach. Dzięki temu możemy wykonywać codzienne czynności i ćwiczenia z większą łatwością i swobodą. Redukcja napięcia mięśniowego. Rozciąganie pomaga w rozluźnieniu napiętych mięśni, co może przynieść ulgę i redukcję bólu po intensywnym treningu lub długotrwałym wysiłku fizycznym. Uciskanie i rozciąganie mięśni przyczynia się do zmniejszenia napięcia i sztywności mięśni. Poprawa krążenia krwi. Rozciąganie stymuluje krążenie krwi, co przyspiesza procesy regeneracyjne i dostarczanie składników odżywczych do mięśni. Lepsze ukrwienie mięśni pomaga w szybszym gojeniu mikrourazów oraz zmniejsza stany zapalne. Poprawa postawy ciała. Regularne rozciąganie pomaga w utrzymaniu prawidłowej postawy ciała poprzez wzmocnienie mięśni stabilizujących kręgosłup oraz poprawę elastyczności mięśni pleców i brzucha. Redukcja ryzyka kontuzji. Elastyczne mięśnie są mniej podatne na kontuzje, takie jak naciągnięcia czy naderwania. Rozciąganie przed i po treningu może pomóc w zapobieganiu urazom oraz poprawie ogólnej wydolności fizycznej. Rodzaje ćwiczeń rozciągających. Rozciąganie może być wykonywane na różne sposoby w zależności od celu treningowego i indywidualnych potrzeb. Oto dwa główne rodzaje ćwiczeń rozciągających. Rozciąganie statyczne. Rozciąganie statyczne polega na delikatnym rozciąganiu mięśni i utrzymaniu tej pozycji przez określony czas, zazwyczaj od piętnastu do sześćdziesięciu sekund. Jest to najczęściej stosowany rodzaj rozciągania, który przynosi liczne korzyści dla zdrowia mięśni i tkanek miękkich.
Definicja i zasady rozciągania statycznego. Rozciąganie statyczne polega na stopniowym rozciąganiu mięśnia do punktu, w którym odczuwany jest delikatny dyskomfort, a następnie utrzymywaniu tej pozycji przez określony czas. Ważne jest, aby unikać gwałtownych ruchów i nadmiernego napięcia, które mogą prowadzić do kontuzji. Przykłady ćwiczeń rozciągania statycznego. Rozciąganie mięśni ud. Stań prosto i złap jedną stopę za kostkę, przyciągając ją w stronę pośladka. Utrzymuj tę pozycję przez trzydzieści sekund, następnie zmień nogę. Rozciąganie mięśni łydki. Oprzyj się o ścianę i postaw jedną nogę do przodu, a drugą do tyłu. Delikatnie pochyl się do przodu, utrzymując piętę tylnej nogi na podłodze. Utrzymuj tę pozycję przez trzydzieści sekund, a następnie zmień nogę. Rozciąganie mięśni pleców. Usiądź na podłodze z wyprostowanymi nogami i pochyl się do przodu, próbując dotknąć palców stóp. Trzymaj tę pozycję przez trzydzieści sekund. Rozciąganie dynamiczne. Rozciąganie dynamiczne polega na wykonywaniu kontrolowanych, płynnych ruchów, które naśladują ruchy wykonywane podczas aktywności fizycznej. Jest to doskonałe narzędzie do rozgrzewki przed treningiem, ponieważ pomaga w przygotowaniu mięśni do wysiłku fizycznego. Definicja i zasady rozciągania dynamicznego. Rozciąganie dynamiczne polega na wykonywaniu serii kontrolowanych ruchów, które stopniowo zwiększają zakres ruchu i elastyczność mięśni. Ważne jest, aby unikać gwałtownych i nagłych ruchów, które mogą prowadzić do kontuzji. Przykłady ćwiczeń rozciągania dynamicznego. Wymachy nóg. Stań prosto i wykonuj kontrolowane wymachy nogą do przodu i do tyłu, stopniowo, stopniowo zwiększając zakres ruchu. Powtórz ćwiczenie na drugiej nodze. Krążenia ramion. Stań prosto i wykonuj krążenia ramion do przodu i do tyłu, stopniowo zwiększając zakres ruchu. Skłony boczne. Stań prosto i wykonuj skłony boczne, delikatnie pochylając się w lewo i prawo, starając się dotknąć dłonią do kolana. Rozciąganie w sporcie. Rozciąganie odgrywa kluczową rolę w przygotowaniu do treningów i zawodów sportowych, pomagając w poprawie elastyczności mięśni, zwiększeniu zakresu ruchu oraz zmniejszeniu ryzyku, ryzyka kontuzji. Oto jak rozciąganie może być wykorzystywane w sporcie. Rozciąganie jest ważnym elementem przygotowania do wysiłku fizycznego, ponieważ pomaga w przygotowaniu mięśni do intensywnego treningu lub zawodów. Poprzez zwiększenie elastyczności mięśni i zakresu ruchu. Rozciąganie może pomóc w poprawie wydolności i efektywności treningu oraz zmniejszeniu ryzyka kontuzji.
Rozciąganie jako element rozgrzewki i regeneracji. Rozciąganie powinno być częścią zarówno rozgrzewki przed treningiem, jak i procesu regeneracji po wysiłku fizycznym. Oto jak można je włączyć do rutyny treningowej. Rozgrzewka. Rozciąganie dynamiczne przed treningiem pomaga w przygotowaniu mięśni do wysiłku fizycznego, zwiększając ich elastyczność i zakres ruchu. Dynamiczne ćwiczenia rozciągające, takie jak wymachy nóg czy krążenie ramion, ramion, mogą pomóc w zwiększeniu przepływu krwi do mięśni i poprawie ich gotowości do treningu. Regeneracja. Rozciąganie statyczne po treningu pomaga w redukcji napięcia mięśniowego i przyspieszeniu procesów regeneracyjnych. Utrzymanie pozycji rozciągających przez określony czas, takich jak rozciąganie mięśni ud czy pleców, może pomóc w zmniejszeniu opóźnionej bolesności mięśniowej D O M S oraz poprawie elastyczności mięśni. Rozciąganie w rehabilitacji. Rozciąganie odgrywa istotną rolę w procesie rehabilitacji, pomagając w przywracaniu pełnej sprawności mięśni i stawów po urazach oraz w redukcji bólu. Oto jak rozciąganie może być wykorzystywane w rehabilitacji. Rozciąganie jest często stosowane w programach rehabilitacyjnych, aby wspomóc proces gojenia i poprawić elastyczność oraz zakres ruchu. Regularne rozciąganie może przyczynić się do szybszego powrotu do pełnej sprawności oraz zapobiegania ponownym urazom. Korzyści z rozciągania dla pacjentów po urazach. Poprawa elastyczności i zakresu ruchu. Rozciąganie pomaga w przypro- Wskazówki dotyczące bezpiecznego rozciągania w rehabilitacji. Konsultacja z fizjoterapeutą. Przed rozpoczęciem programu rozciągania w ramach rehabilitacji warto skonsultować się z fizjoterapeutą, który pomoże dobrać odpowiednie ćwiczenia i techniki dostosowane do indywidualnych potrzeb pacjenta. Stopniowe zwiększanie intensywności. Rozciąganie powinno być stopniowo zwiększane pod względem intensywności i czasu trwania, aby uniknąć nadmiernego napięcia i kontuzji. Unikanie bólu. Podczas rozciągania nie należy wywoływać ostrego bólu. Jeśli odczuwasz ból, zmniejsz intensywność rozciągania lub przerwij ćwiczenie. Regularność. Regularne rozciąganie przynosi lepsze rezultaty. Ćwiczyć można codziennie lub kilka razy w tygodniu lub zgodnie z zaleceniami fizjoterapeuty, aby wspomóc proces rehabilitacji i przyspieszyć powrót do pełnej sprawności. Podsumowując, ćwiczenia rozciągające odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia i sprawności fizycznej. W nagraniu tym omówiliśmy, dlaczego rozciąganie jest ważne dla zdrowia mięśni, różne rodzaje ćwiczeń rozciągających oraz ich zastosowanie w sporcie i rehabilitacji. Regularne rozciąganie przynosi liczne korzyści, takie jak poprawa elastyczności mięśni, Redukcja napięcia i bólu, zwiększenie zakresu ruchu, szybszy powrót do pełnej sprawności potreningowej. Rozciąganie statyczne i dynamiczne mogą być skutecznie włączone do rutyny treningowej, pomagając w przygotowaniu mięśni do wysiłku fizycznego oraz przyspieszeniu regeneracji po treningu. Rozciąganie jest również ważnym elementem rehabilitacji, pomagającym w przywróceniu pełnej sprawności mięśni i stawów po urazach oraz zapobieganiu ponownym kontuzjom. W walce z bólem rozciąganie może przynieść ulgę i poprawić ogólne samopoczucie poprzez, poprzez redukcję napięcia mięśniowego i poprawę krążenia krwi.